Rejkowski, Paweł Izdebski. Na starcie ustawili się Siemieniuk Izdebski, za chwilę pojedzie Lipiński, Rejkowski. Tych dwóch panów też proszę tutaj o ustawienie się do strefy startu. Obaj panowie idą. Bardzo dobre czasy reakcji na jednym i na drugim torze. Kto będzie pierwszy na mecie? I Paweł na prawym torze. Miejsce pierwsze.
Stąd czas.
Najpierw masz, który ci się, który pierwszy startuje.
Chodź.
No start, ale
A tak miał gorzej, a był pierwszy. Pierwszy dojechał. Tak.
Wypadł ten Patek.
Co on zrobił?
Co, co zrobił? Wypada mu ten, ciemno mu wypada.
O.
Ostatni finał standardowych klas w dniu dzisiejszym. Po tym przejeździe poczekamy dosłownie chwilę, aż Darka Rejkowskiego laweta ściągnie z, z końca toru i zrobimy przejazdy klasy King of the Kings. Wszystkich wygranych w swoich klasach zapraszam tutaj, żeby byli już gotowi do startu. Chciałbym to przeprowadzić jak najszybciej, żeby żebyśmy mogli jeszcze za dnia stąd wyjechać i za dnia wrócić do domu, także... No, że chyba ktoś chce zostać i poszukać przygód w Olsztynie, no to też jest taka opcja. Widzę pierwszego chętnego. Marcin ma doświadczenie, może być twoim albo twoim przewodnikiem po Olsztynie.
Wygrał! Pierwszy! Jest!